Witam, pozdrawiam. Tym razem pijemy sobie leśną herbatkę. Muszę kamerkę ustanowić na saperce. Oparłem. Saperka jest troszeczkę krzywo wbita. Jak już wspominałem, byłem na odwyku narkotykowym. Yy, tym próby samobójcze. Yy, jedyne co z tego wynikło, jedyne co dały narkotyki, to to, że człowiek staje się jak kaleka, jest zombie, chodzi taki by, no nie, nie będę się brzydko wyrażał, bo nie pasuje. Mam nadzieję, że więcej śmieci już nie zobaczę. Tu wziąłem worek na sprzątanie. Generalnie rzecz biorąc, yy, tak jak wspominałem, kocham lasy, jest to moja pasja. Takie miłość, zainteresowanie do lasu Bushcraft a survival to jest na przykład zajebista, wielka różnica. Bushcraft to idziemy na przykład tam, gdzie jest nam przyjemnie, wygodnie, jest w miarę bezpiecznie, a survival to jest typowe przetrwanie w dziczy. Ogólnie na co dzień zajmuję się czytaniem książek. Aktualnie o Japonii, tom drugi. Ćwiczę też z, z hantlami. No, Walduś, Wal Magisa, kafary jesteśmy. Oczywiście żartuję, to było w odcinku Ślady do Kiepskiej, bluza C C C P, chyba z tyłu z S D R L. Kulturalne pobicie magistra sto złotych. Kulturalne zbicie szkiełek sto pięćdziesiąt, oczywiście. No, żarty żartami. Lepiej śmiać się niż płakać. Ogólnie o lesie przepięknie jest narracja Krystyny Czubównej. To mi chyba gdzieś osa przeleciała, bo coś mi zabrzęczało. Także z mojej strony jak na razie to wszystko, ponieważ zabieram się do dalszej wędrówki. Jak już wspominałem, tak, byłem na odwyku trzy razy w jednym miejscu, dwa razy w drugim miejscu. Yy, myślę, że pomimo przeciwności losu warto kontynuować swoje marzenia, pasje, realizować to, yy, co zaplanowaliśmy, czyli dalej pnąć przed siebie yy, mimo przeciwności losu. Także pozdrawiam serdecznie i dziękuję za oglądalność. Filip Pytowski, dziękuję. Herbatka już dopita. Ja w tym czasie zajmę się zagaszaniem ogniska. Harasza. Pozdrawiam serdecznie, Filip Pytowski. Dziękuję.